Cześć, z tej strony Antek, witam serdecznie na kanale Męskim w Niemęskie w drugim odcinku Męskiej Trójki dotyczącej tego, jak utrzymać związek. Zapraszam. Panowie, w pierwszej części materiału dowiedzieliśmy się kilku rzeczy w kontekście związku. Przede wszystkim tego, że relacje przechodzą przez różnego rodzaju etapy, przez fazy. Jak zwał, tak zwał. Ważniejsze od nazewnictwa jest świadomość takiego stanu rzeczy. Pierwsza część dotyczyła fazy projekcji, czyli naszych wyobrażeń względem partnera. Mówiłem, jakie narzędzia, jakie zachowania są niezbędne, żeby związek pchnąć dalej. Dzisiaj z kolei będziemy rozmawiali o fazie pośredniej, można ją nazwać fazą rozczarowania, fazą weryfikacji. No niezależnie od tego, jakich słów użyjemy, jest to ten etap relacji, gdzie spadają nam z nosa różowe okulary i działamy trochę na zasadzie serca, trochę na zasadzie kalkulacji. A dlaczego tak? Bo widzicie panowie, związki nie rozpadają się dlatego, że coś wygasło, ergo, że za taki stan rzeczy odpowiadają tylko nasze emocje, bo to byłoby zbyt proste. Oczywiście więź emocjonalna jest szalenie ważną częścią relacji, ale nie może być ona oderwana od innych segmentów życia, od innych spraw. Dlatego też związek miłosny, partnerski trochę przypomina struktury firmy w starym stylu, gdzie mamy zapał, emocje, pasję, sentyment, ciężką pracę i wiele innych składowych, które stanowią o sukcesie albo porażce. Kiedy kondycja firmy jest zdrowa, sama firma przynosi zyski, no to możesz być pewny, że za tym zawsze idzie wiedza, zaangażowanie i ciężka praca. No z tym, że wiedza w życiu zawodowym jest bardzo poważnie traktowana w odróżnieniu od relacji. Większość z nas działa na nosa, na czuja i niestety nie zawsze się to sprawdza. I nie chodzi tutaj o jakąś manipulację, tylko o przewidywanie pewnych zapalnych punktów zawczasu. I jeszcze jedna różnica. Motorem napędowym związków są emocje i poziom zainteresowania partnerem. Jeśli zainteresowanie spadnie znacząco, no to jego odbudowa będzie wymagała sporej gimnastyki. A w firmie, no cóż, jedna decyzja i wszystko wraca do normy. Wniosek? Relacje jest bardzo łatwo zepsuć, a niestety ciężej naprawić. I jeszcze, panowie, jedna kwestia w kontekście tego całego naprawiania. Pewnie większość z was czuje podskórnie, że lepiej jest zapobiegać, aniżeli naprawiać, bo wiadomo, z tymi naprawami niestety bywa różnie.
Ważne jednak jest to, pomijając naprawy, żebyśmy spojrzeli w lustro i odpowiedzieli sobie na pytanie: chłopie, za co ty bierzesz odpowiedzialność? Bo jeżeli bierzesz odpowiedzialność tylko za siebie, to i tak jest sukces, ale to trochę za mało, ponieważ powinieneś również wziąć odpowiedzialność za relacje. A niestety tego bardzo często unikamy jak ognia. A moja optyka jest taka, że to właśnie mężczyzna powinien prowadzić związek i to on jest szeryfem tego całego bałaganu, jak on już nastąpi, i on bierze odpowiedzialność za to wszystko. No i cóż, możemy się na to obrażać, możemy się z tym nie zgadzać, kobiety mogą podnosić zarzuty, ale to nic nie zmieni, ponieważ reguły gry zostały już dawno rozpisane i na ten moment kobiety chcą przewodników, chcą inspiratorów, chcą po prostu pewnych siebie samców, co nie oznacza, że mamy się bawić w dyktaturę spod godła Roberta Mugabe, bo to też nie o to chodzi. Ale gdybyście obiektywnie oczami kobiety spojrzeli na relacje, na to, jakiego faceta chcą, to jaki obraz może się ukazać? No na pewno nie taki, jak przyjdzie Grażynka i powie: Andrzej, jest, jest problem, tutaj trzeba coś zrobić, tam, no wiesz, Andrzej, no nie wiem, kochanie, jakby zaskoczyłaś mnie, nie wiem, wiesz co, idę teraz, nie wiem, czy to dźwignię, idę, idę grać na konsoli, jak coś wymyślisz, to daj znać, cześć, papa. No, <laughs> no niestety, ale bardzo często tak bywa, to nie jest tak, że ja to, tą sytuację koloryzuję, po prostu bardzo często mężczyźni nie wiedzą, jak się zachować, albo zachowują się jak małe dzieci. No i taka kobieta spojrzy na faceta i sobie myśli: Boże święty, no, na cholerę mi taki gość, że będę miał z nim jakąś wpadkę czy coś, to ja nie wiem, no będę miał dwójkę dzieci, no to dramat, nie? Panowie, pamiętajcie, kobieta chce mieć pewnego siebie mężczyznę, ale to nie chodzi o to, żeby on był supermanem. Bo to nie jest tak, że my znamy odpowiedzi na wszelkie pytania. Nie. Czasami jest sytuacja, jest jakiś problem, prawda? I wiesz, no Andrzej siada do komputera, coś tam szuka, dzwoni po znajomych, się pyta, ale rozwiąże ten problem. Czacha mu dymi, prawda? Nie zna się kompletnie, ale minie dzień, nie wyjdzie, po prostu się zaszyje jak w noże, wiecie, ale, ale wyjdzie i powie: Grażyna, problem rozwiązany. I ona wtedy czuje, mówi, no, to jest gość, będę miała z nim wpadkę albo będę chciała jakieś tam założyć z nim rodzinę i tak dalej, będę wiedziała, że mogę na niego liczyć, prawda? I są mężczyźni, którzy biorą odpowiedzialność, czasami nie wiedząc do końca, co zrobić, ale oni mają ten zapał, oni próbują. Oni wiedzą, że dobra, okej, nie ma tutaj za moimi plecami, nie wiem, ojca, matki, babci, brata i tak dalej. Jestem ja sam, jest mój związek i ja po prostu to roz- muszę sobie z tym poradzić. No. Bo fajnie jest iść z kobietą do łóżka, fajnie jest słyszeć komplementy, no ale jak już trzeba wziąć odpowiedzialność, to niestety większość, może nie większość, ale spora część mężczyzn jest taka bierna, wiecie, taka rozmemłana, tutaj ja nie wiem, czy coś... Nie możemy tak się zachowywać, bo jeżeli nie weźmiemy, nie weźmiemy odpowiedzialności za relację, no to kobieta w pewnym momencie powie, jak ty nie wiesz, jak rozwiązać ten problem, to ja pójdę do kogoś i się zapytam. I przyjdzie za tydzień i powie, no Karol z działu tam informatycznego czy z któregoś innego działu wiedział, jak rozwiązać problem i tak dalej, wszystko fajnie. To powiesz, no dobrze, okej, spoko. Ale za jakiś czas twoje notowania spadną, a na przykład Karola mogą wzrastać. Rozumiesz? To jest bardzo ważne. I nie czarujmy się. Kobieta będzie zwracała uwagę na to, czy czuje się z tobą bezpiecznie, czy jesteś w stanie podjąć decyzję, czy jesteś w stanie ruszyć tyłek z kanapy i powiedzieć: dobrze kochanie, postaram się to zrobić. To jest szalenie istotne w relacjach. No nic, rozgadałem się, to było tytułem wstępu oczywiście, a teraz przejdźmy do tej fazy pośredniej, o której mówiłem, czyli jak utrzymać związek na etapie weryfikacji lub, jak kto woli, na etapie rozczarowania. No dobrze, moi drodzy, zanim jednak przejdziemy do mojej wyliczanki, chciałbym uplastycznić rzeczywistość, w której się znajdujemy. Aktualnie jesteśmy po tej pierwszej fazie relacji, po tym pierwszym etapie, nazwijmy to etapie projekcji, etapie zauroczenia. Jedziemy. Numer jeden. Czego ja właściwie chcę? Tak jest. Trzeba zacząć od prostych rzeczy. Jak wiecie, początek relacji to jest samograj, wszystko jest fajne, wszystko nam się podoba, no za wiele nie myślimy. Grażynka śmieje się z naszych żartów, słowem żyć nie umierać. Niestety etap sielankowy kiedyś się skończy i dojdą do głosu poważne tematy. Zanim jednak dojdzie do tej właściwej weryfikacji, będziemy mieć trochę czasu. O co chodzi? No z reguły pomiędzy pierwszą a drugą fazą relacji jest taki krótki etap pośredni. To jest taki czas, gdzie jeszcze nie ma tego rozczarowania sobą, ale zaczynają się pojawiać już na horyzoncie poważniejsze tematy dotyczące związku. No takie jak wspólne mieszkanie, rodzina, a nawet dzieci, prawda? No i jedyne, co musimy wówczas zrobić, to odpowiedzieć sobie na pytanie, czego ja chcę, a co kategorycznie wykluczam. Co może być tematem do dyskusji. Wiecie, ludzie się mijają w podejściu, w oczekiwaniach, w tym, czego po prostu chcą. No tyle, że w okresie zauroczenia nikt nie myśli racjonalnie, a potem niestety dochodzi do poważnych zgrzytów. No bo jeżeli, załóżmy, wy chcecie założyć rodzinę, a partnerka kategorycznie nie, no to warto byłoby usiąść i pomyśleć, co jest dla nas priorytetem, bo już wiemy, że ona tych dzieci, załóżmy, z nami chcieć nie będzie. Tak samo oczywiście działa to w drugą stronę. No i zaznaczam, dopiero w okresie pośrednim możemy to zrobić, ponieważ na początku relacji, jak wpadniecie w cuk endorfinowy, no to i tak wszystko odłożycie na później. Także konkludując, bardzo ważne jest to, jak wejdziecie w związek, już będziecie na jakimś tam poważniejszym etapie, czego wy tak naprawdę od tego związku chcecie, czego wy chcecie od relacji, jakie są wasze priorytety, żeby potem się nie okazało, że się totalnie minęliście, ok? Numer cztery. Kompromis. W związkach słowo klucz, którego nikt nie lubi, poza wyjątkami, kiedy sami się na niego powołujemy. No niestety, ale związek kompromisem stoi i stać musi. Oczywiście żartuję z tym niestety.
Panowie, niezależnie od tego, jaką pozycję macie w relacji, musicie wsłuchiwać się w potrzeby partnera przy jednoczesnym dbaniu o swoje sprawy. No i tutaj za wiele dodawać nie trzeba, no może poza jedną taką małą uwagą ode mnie, że kompromis to sytuacja, w której dwie strony są zadowolone. Oczywiście jeden kompromis będzie, powiedzmy, na korzyść partnerki, drugi kompromis będzie bardziej na korzyść naszą, ale ważne jest to, żebyśmy dbali o własne interesy, prawda? I o interes oczywiście partnera. Bo nie może być tak i nie można nazwać kompromisem sytuacji, w której cały czas się godzicie na coś, prawda? I wydaje wam się, że uzyskujecie za to coś zwrotnego, tak? To nie jest sytuacja, w której kobieta mówi: masz ze mną zamieszkać, albo mamy zamieszkać razem, albo mamy, nie wiem, zamieszkać z psem, kupić kota i tak dalej, bo jak nie, to nie będzie seksu, albo nie będzie tego i tamtego. To nie jest kompromis, to jest bycie w związku z osobą hmm, toksyczną, tak bym powiedział. Także pamiętajcie, są różnice. Numer pięć. Trzeba mieć własną przestrzeń w relacji. Moi drodzy, jakby to nie zabrzmiało, związek nigdy nie będzie i nie powinien być integralną częścią naszego życia. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że ludzie właśnie tak go chcą postrzegać, jednakże ja wolę patrzeć na relacje jak na dodatek do mojego życia, jako coś ekstra, a nie jako warunek sine qua non mojej egzystencji. O co chodzi? Zauważcie, że wielu z nas determinuje swoje szczęście poprzez bycie w związku. No i to jest szalenie niebezpieczne. Z dwóch powodów. Po pierwsze, twój partner to czuje i będzie to wykorzystywał. Zwyczajnie ma na ciebie lewar. Myślicie, że skąd się biorą te dramaty facetów, to ich kundlowanie? No po prostu facet boi się stracić kobiety, bo ona jest według jego mniemania całym światem. No i ona po prostu z kolei wie o tym i to wykorzystuje, przekraczając przy tym kolejne granice. Po drugie, uzależnienie swojego szczęścia od drugiego człowieka jest z natury aberracją i wskazuje na jakieś głębsze problemy, jakiś bałagan życiowy, który od dłuższego czasu nam towarzyszy. Żeby tego uniknąć, trzeba mieć kilka punktów odniesienia. Innymi słowy, trzeba mieć własne życie, które daje ci szczęście, satysfakcję, niezależnie od tego, czy aktualnie z kimś jesteś, czy nie. Przykład. Kobieta, podejmując decyzję o tym, czy wejść z tobą w relację, kieruje się informacją, czyli tym, jakie życie prowadzisz, ergo, czy jest ono atrakcyjne. W momencie, kiedy wchodzisz w tę relację, ale dalej dbasz o swój świat w takim samym stopniu jak przed wejściem w związek, to wszystko jest ok. Nie straciłeś swojej autonomii, twoja wartość stale rośnie i jest to wręcz idealne podejście i budulec zdrowej relacji. Niestety większość mężczyzn podejmuje trochę inne decyzje. Będąc w relacji, nadaje jej priorytet. No, na początku niewinnie, tu z czegoś chłop zrezygnuje, tam odstawi na bocznicę przyjaciół, żeby za jakiś czas jedynym punktem odniesienia stała się ona, kobieta jego życia, Aż do następnej kobiety jego życia. Tak to niestety, panowie, wygląda i to jest zdecydowanie do zmiany. Numer sześć. Zawsze staraj się być atrakcyjnym dla siebie i dla swojego partnera, ale przede wszystkim dla siebie. Moi drodzy, czym więcej w życiu robimy, mowa tu o ciężkiej pracy i rozwoju, tym zwyczajnie więcej osiągamy, a to z kolei nadaje nam zaszczytną łatkę osoby atrakcyjnej. Atrakcyjność w kontekście utrzymania związku jest bardzo ważna, ponieważ w dużym uproszczeniu reguluje temperaturę relacji. Dlaczego? Kiedy w życiu mamy wiele zajęć, kiedy pielęgnujemy własne pasje, kończymy kilka kierunków studiów, zakładamy własne biznesy, to można powiedzieć, że cały czas jesteśmy pod prądem. Nasz harmonogram dnia, tygodnia, miesiąca jest wypełniony po brzegi. A jaki to ma wpływ na relacje? Przede wszystkim mamy swój świat, czyli nie będziemy wisieć na partnerze. Automatycznie będziemy dla niego wyzwaniem. Dalej, tworzymy sieć przyjaźni, kontaktów biznesowych, spotykamy się z ludźmi, zapraszamy i jesteśmy zapraszani tu i tam. W końcu w jakichś kręgach mamy uznanie. Innymi słowy, jesteśmy atrakcyjni nie tylko dla naszego partnera, ale również środowiska, które nas otacza. Stajemy się wartościowi, a życie z nami, no cóż, tworzenie relacji z nami zwyczajnie jest ciekawe. Bo wiecie, jeżeli nasze życie jest niepoukładane, nudne, schematyczne, praca, dom, dom, praca, to nie jesteśmy konkurencyjni. Jesteśmy nudni, nasz partner wie, że w istocie to nie trzeba się o nas starać, no bo gdzie my pójdziemy? Kogo on znajdzie, tak? Z takim życiem. My z kolei mamy wówczas za dużo czasu na myślenie, osaczamy partnera. Wtedy też wchodzą tematy zazdrości, zdrady, no i związek wchodzi na karuzelę negatywnych emocji, a dalej to już sami wiecie, co się może wydarzyć. Dlatego pamiętaj, bracie, nie musisz być od razu aktorem, nie musisz mieć kilku firm, ale musisz mieć w życiu cel, musisz mieć pasję, musisz dbać o siebie i stale się rozwijać, ponieważ atrakcyjność jest bezdyskusyjna. Albo jesteś atrakcyjny dla swojego partnera, albo nie. Nie ma tutaj nic pomiędzy. Gwoli ścisłości, dla każdego atrakcyjność jest zupełnie czymś innym, jednakże mogę Wam zagwarantować, że piwny brzuch, siedzenie na kanapie i gapienie się w monitor atrakcyjne nie jest i nigdy nie będzie. Numer siedem. Szacunek. Panowie, gdybym miał wymienić jedną rzecz, która w relacjach może być najważniejsza na dalszych etapach związku, to bym chyba postawił na szacunek. Jeden pierścień, by wszystkimi rządzić. I z szacunkiem jest bardzo podobnie. Nie trzeba tworzyć listy negatywnych rzeczy, które będą podlegały penalizacji. Wystarczy, że będziemy wyznawali jedną zasadę. Szanuję siebie, szanuję drugiego człowieka i rozumiem, co to słowo znaczy, bo niestety dzisiaj mam wrażenie, że słowo szacunek się zdewaluowało. Dzisiaj jesteśmy przewrażliwieni. Uważamy, że jeżeli kogoś nie szanujemy, to znaczy, że musiało się wydarzyć coś grubego, a to nie jest prawda.
Ponieważ, bracie, nie szanujesz kogoś, jeżeli śmiejesz się z jego pasji. Nie szanujesz kogoś, swojego partnera, jeżeli się spóźniasz. Nie szanujesz kogoś, jeżeli nim manipulujesz. Nie szanujesz kogoś, jeżeli traktujesz go pogardliwie, jeżeli się z niego śmiejesz, jeżeli publicznie go obrażasz i wytykasz mu błędy. To jest brak szacunku. A pamiętajcie, że jest też cienka granica między brakiem szacunku a pogardą. Ludzie, którzy się szanują, nigdy nie będą sobą gardzili. Ludzie, którzy się nie szanują, prędzej czy później sami wiecie. I pamiętajcie, przede wszystkim szanujcie siebie, bo nie ma nic gorszego niż szanowanie tego, który nie szanuje nas, a niestety w relacjach jest to bardzo częsta przypadłość. No nic. Numer osiem. Komunikacja. Możemy być atrakcyjni, możemy mieć własne zasady, możemy mieć dalekosiężne plany, ale nic nam to nie da w relacji, jeśli się odpowiednio nie skomunikujemy z drugim człowiekiem. Niestety bardzo często bywa tak, że potrafimy słuchać, ale nie potrafimy się wyartykułować, nie potrafimy mówić. A jak już potrafimy mówić, to mówimy, mówimy, ale niestety nic do nas nie dociera. Po prostu fatalnie się dzisiaj komunikujemy. Jeśli ktoś nas atakuje, to to w zależności od tego, jaką mamy pozycję w tej relacji, przyjmujemy postawę albo obronną, albo postawę ofensywną. Jedna i druga co do zasady nie spełnia funkcji zrozumienia problemu, zrozumienia partnera, a raczej służy do wygrania dyskusji albo wygrania, tak jest, świętego spokoju i machnięcia ręką. Wiecie, taka deeskalacja, która nic nie wnosi. Pomyślcie panowie przez chwilę, kiedy ostatni raz mieliście jakościową kłótnię, w której oboje powiedzieliście sobie: okej, tu masz rację, no tutaj się z tobą delikatnie nie zgadzam, tutaj możemy nad czymś popracować. I wszystko z szacunkiem i pełnym zrozumieniem. No to niestety jest rzadkość. Dzisiaj masz gorszą pozycję negocjacyjną, innymi słowy, boisz się, że partnerka odejdzie i jesteś gotów przyznać jej rację, że ziemia jest płaska. No niestety, ustępstwa wynikające ze strachu. A to, panowie, niestety nie rokuje. Albo nauczymy się wzajemnie ze sobą komunikować, albo w najlepszym, wątpliwym wypadku będziemy ze sobą ze strachu. Moja rada? Już od samego początku relacji musicie, musicie przyzwyczajać partnera, że komunikacja jest dla was bardzo ważna, ale tylko ta jakościowa, która rozwiązuje problem, która jest oparta na szacunku. Jeśli partner będzie miał to w dupie, no to taki związek nie będzie miał sensu. Oczywiście to się odnosi tylko do relacji, bo jeśli kobieta was zostawiła, no to bez odbudowania zainteresowania w ogóle nie będzie chciała was słuchać. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Wyczekujcie ostatniej części podsumowującej materiał. Pozdrawiam serdecznie, Antek.